Channel switched.
Halo, jest ktoś? Jak się najebałeś, to idź spać. Do domu, mówię ci. Do domu.
User left your channel. Error. Channel switched.
Dobra, chyba o na razie nie.
Jak się najebałeś, to idź spać.
Suseł,
Ej, spierdalaj. Spierdalaj.
Chyba dobra, wiesz, w stanie takim nieważkości, nie?
Jeszcze widzę i słyszę. Spierdalaj. I coś spać. Trudne sprawy. Co, ja jestem gejem? Zaraz ci wykurwię mordę. Spierdalaj. Spierdalaj.
Ej, ciśnienie
Czekaj, czekaj, czekaj. Jak cię dojadę, nie? To cię starczy. Co cię to obchodzi? Połówkę na pół i parę piw. No i gitara. No jeszcze z paczkę fajek spaliliśmy i idź spać. Co tam pierdzielisz? Chcesz ze mną iść na solo? To chodź.
Mówię, jak się najebałeś, to idź spać. Uważaj, żeby on cię nie
O co by teraz się rozchodzi piach?
Uważaj, żeby on cię nie upierdolił, nie? Bo jak żubra jebnie, nie tego złocistego, to jest po tobie. Upierdoli cię na dwa strzały.
No więc właśnie.
No i chuj ci do tego.
Bo jeszcze będzie.
Co ty chcesz od YouTube'a? Pornosa chcesz, żebym ci wysłał? Zaraz ci wyślę pornosa, to ci jaja obwisną. Fiut ci zwiędnieje i tyle. Mam cię wypierdolić? Jak ja ci wypierdolę, nie? To będziesz królem normalnie porno świata, nie? I będziesz normalnie transwestytą chuj. Będziesz pizgał loda. No, to chuj ci do tego, nie? No i idź spać. Jak się najebałeś, to idź spać. Czy ty masz w ogóle internet? Jak masz internet, jak się najebałeś, to idź spać. Do domu ci powiem, nie? Bo pójdziesz boso bez kolan. Do domu. Spać. Już, już. Poszedł. Spać. Już. No właśnie, jak się najebałeś, to idź spać. Do domu. Mówię ci. Do domu. Jeśli masz do domu, to pod most. Pod most. Albo do obory. Nie? Słyszysz? Się najebałeś, to idź spać. Mówię ci. Bo się najebałeś. To dobrze. Pod lampę. Pod lampę, mówię ci. Najlepiej pod lampę.
Nie, mówię do ciebie. Pod lampę. Pod lampę. Pod lampę najlepiej. Najlepiej zarobisz. Jak się najebałeś, to idź spać. No mówię ci. Loda to tylko rożka. Jak się najebałeś, to idź spać. Do domu. Do domu. No to chuj ci w dupę, nie? Rób se loda nawzajem. Nie. Jak się najebałeś, to idź spać. Zabrakło ci słów, dziwko, to idź spać. Chuj ci w dupę. Chuj, chuj, chuj. Idź spać. Do domu. Do domu. Do domu.
Kurwa, ej!
Spać.
Piast!
Spać.
Kurwa! Nic do mnie tutaj nie bij, nie?
Spać do domu, jak nie wiem, nie idź spać. No i bardzo dobrze.